Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na projekt Denko grudzień 2014. Hej kochani, witam Was w nowym roku. Życzę Wam, aby ten 2015 był wspaniały. No i zapraszam na projekt Denko grudzień 2014. Ja tutaj mam torbę, którą zapakowałam aż po brzegi z denkowanymi rzeczami. Chciałabym Wam pokazać, co zdenkowałam w grudniu, bo już jest styczeń, więc warto pokazać. No trochę tego jest, słuchajcie. Myślałam, że mało się uzbiera, ale jednak się uzbierało. Zaczynamy. Pierwsze co to mydło w płynie o zapachu mleko i migdały. Top budżet. Coś takiego. To było zakupione w Intermarché i 500 ml. Cena chyba 2 zł, coś tam, albo 3. Powiem Wam szczerze, że niestety bardzo wodniste i w ogóle nie pachnące, więc nie opłaca się. Ja ciągle poszukuję idealnego zapasu, jakby <laughs> można powiedzieć, idealnego mydła do rąk i niestety nic lepszego niż ten z Kauflanda nie znajdę. Z Kauflanda był super ten płyn do rąk, ale niestety do Kauflanda mam nie po drodze. W Biedronce są fajne, ale wysuszają skórę, więc chyba zostanę przy tych z Biedronce. Dobra, Ultra Soft to jest odżywczy krem z proteinami jedwabiu do ciała i skóry. Dostałam go od Kasi, słuchajcie. Takie fajne zamknięcie. Masło. Gęste masło o zapachu Nivea, kremu Nivea tego niebieskiego. O konsystencji też trochę podobnej, chociaż bardziej, o wiele łatwiej się rozprowadzało to na ciele. Używałam do ciała. Można to zakupić w Carrefourze, tak, bo widziałam w Carrefourze. Tu jest 300 ml, słuchajcie, mega, mega wydajny. Fajny zapach, ładnie nawilża skórę, super, super. 300 ml do twarzy nie używałam, ale no, napisane, że można, więc. Masło Avon, coś tam, Mink and Honey, odlewkę od Kasi dostałam. Taki bardzo ładny miodowy kolor i tak perłowo-miodowy kolor. I bardzo ładnie migdałami i miodem pachniało. Bardzo fajny. Chociaż słabo nawilżało, słabo się zachowywało na skórze. Taką fajną poświatę tylko zostawiał. Tutaj mamy dolewkę z Careksu. I jeszcze mamy płyn do mycia rąk Tropical Mango i Papaya z Luxii. Luxia niestety jak dla mnie jest beznadziejna. Czy to jest płyn do mycia rąk, czy to jest żel pod prysznic, czy to jest kostka. Jeśli chodzi o mydło do rąk, to niestety za każdym razem zawodzę się na tej firmie, więc Myślałam, że będzie pięknie pachnieć, ale niestety. Ja uwielbiam takie mango i papaja. Linda, mydło do rąk, bawełna. No niestety musiałam wrócić do tego i chyba zostanę przy nim, ale dalej będę poszukiwać coś fajnego. Zobaczymy, może znajdę. Blepha Clean. Nie wiem, jak to się czyta, chyba jakoś tak. To takie chusteczki, tu pudełeczko mam tylko. Tam były saszetki z chusteczkami jednorazowego użycia do przemywania powiek, jak i wewnętrznej, że tak powiem, strony <laughs> oka. Wewnętrznej strony oka. No tutaj brzegów bardzo fajne, ale drogie. No fajne działało, jak trzeba było na przykład rzęsę wyciągnąć, która się zakleiła tam, to można było ładnie, bez problemu. Dalej, co tu mamy? Mango, Planeta Organica Afryka, odżywka mango do włosów normalnych, nawilżająca. O tym była recenzja, tutaj klik bądź pod filmikiem będzie link. Bardzo, bardzo fajny, bardzo ładnie pachniało. Ja uwielbiam Planetę Organikę. Super pachnie te mango. Teraz mam chętkę na kolejny zakup Planety Organiki. Z tej serii też z Afryka, ale może Sza albo coś innego, zobaczymy. Jak zakupię, to na pewno przetestuję i dam Wam znać. Jak na razie jestem mega zadowolona z tej właśnie serii Afryka. Warto spróbować. I zajrzyjcie na recenzję. Jak mówiłam, tutaj będzie link. Tutaj mam żel pod prysznic z Les Cosmeticos, czyli z tej firmy, którą lubię. Les Cosmeticos znaleźć można też w Carrefourze. Tak, takimi kwiatami lipy, takimi prawdziwymi. No niezbyt fajny zapach, chociaż kwiat lipy bardzo pasuje mi zapachowo, to taki był taki niezbyt fajny zapach kwiatu lipy. Żel jak żel, nie porwał mnie. <clears throat> To są fajne żele, ale ja uwielbiam, jak pamiętacie, żele, które bardzo ładnie pachną. 250 ml, koszt chyba około 4 zł czy coś takiego. Timotei, szampon z organicznym argan oil, <laughs> czyli olejem arganowym. Strasznie przetłuszczał mi włosy i skórę głowy. Nie, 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 nie jest fajny. Co tu jeszcze mam? Palmolive Thermal Spa Mineral Massage, czyli żel pod prysznic z takimi drobinkami niebieskimi do masażu. Spoko. Dość tak czysto pachniał. Palmolive, spoko, no spoko. Chociaż te drobinki wcale ani nie masowały, ani nie peelingowały, takie były nie wiadomo po co.
250 ml. Co tu jeszcze mam? Jeszcze tutaj mam Nivea Happy Time, kremowy żel pod prysznic. To było chyba mleczko bambusowe, kwiat pomarańczy. Ten żel też dostałam od Kasi, tak jak poprzedni. Powiem szczerze, że myślałam, że będzie ładniej pachnieć. Niestety ta pomarańcza taka była niezbyt fajna. <laughs> Tu coś niekosmetycznego, czyli tran z rekina grenlandzkiego z Islandii o smaku maliny. Polecam Wam, słuchajcie, ja go stosowałam, piłam go sobie i powiem Wam szczerze, że to naprawdę jedyny tran, po którym nie czuć tego posmaku ryby i nie odbija się rybą, więc polecam naprawdę. Smak malinowy, super. To tak, poza kosmetykami. Co tu jeszcze mam? Tu jeszcze mam olejek do mycia Wellness and Beauty, odlewkę od Kasi i powiem Wam szczerze, że zgadzam się z Angel kosmetyki bez tajemnic. Prowadzi bloga, zapraszam. I ona tam wspomniała, że ludzie mówią, że te olejki śmierdzą rybami. I stwierdzam, że tak. U mnie to też się pokryło, też śmierdziało rybą, więc niezbyt fajnie. Ani to olejek, ani to żel. Niestety, teraz już mam wymagania o wiele wyższe po olejku do mycia ciała z enaturalne.pl. Beauty by Tchibo, czyli łagodny peeling do twarzy z pestkami moreli. Taki o. 100 ml. Coś podobnego do peelingu morelowego chyba, tak? Czy brzoskwiniowego z Sorai. Chociaż ten był o wiele, o wiele słabszy, taki dość tłustawy i niezbyt fajny, ani to się nie rozprowadzało. Taki, no był tłusty i nieprzyjemnie zostawał ten tłuszcz taki na twarzy. Niezbyt fajny. To nie to, co z Planety Organica ten gomaś na przykład, bo tam to był taki fajny, taka oliwka, a tu taki tłuszcz, taki zjałczał jakby. Biolux krem do twarzy na noc, odżywczy awokado, tak wyglądający, przecięty oczywiście. Recenzję też tutaj możecie znaleźć bądź pod filmikiem. Dalej, Sylveco, tymiankowy żel do twarzy. Zużyłam 150 ml, dostałam go dzięki drogerii cytrynowa.pl, na którą serdecznie zapraszam. O nim będę robić filmik porównawczy, że tak powiem, o żelach i mydłach do twarzy już niebawem, więc niebawem się dowiecie, co o nim sądzę. Fajny pojemniczek, mały, zgrabny, z fajną pompką. Tyle powiem. Na resztę zapraszam na filmik.
Co tu jeszcze mam? Tu mam jeden listek Dermogala, czy jakoś tak, takie rybkie te z witaminami do twarzy. Powiem Wam szczerze, że śmierdzą, są tłuste, nie wchłaniają się i tak zużywam i zużywam i nie widzę nic fajnego po nich, więc zazwyczaj do maseczek zużywam je bądź do kremów, albo z oliwką mieszam na dłoni, jakąś tam olejkiem używam, no ale rzadko. Co tu jeszcze mamy? Maska do twarzy z Organic Therapy, oczyszczająca z białą truflą. Tutaj znajdziecie link. Oczywiście zapraszam na recenzję, już była i na blogu, i filmik na ten temat. Maska droga i nie porwała mnie, więc nie wrócę do niej. Co tu jeszcze? No, tu jeszcze mam przeciętą swoją pastę Colgate Program Halt, którą uwielbiam, jak wiecie. Tu jeszcze mam, słuchajcie, jakąś odlewkę. Tylko nie wiem, co tu było. Bo tu był żel chyba pod prysznic jakiś. Od Kasi, ale niestety się zmazało i nie wiem, co tam. No i została, słuchajcie, kolorówka. Z kolorówki dość dużo w tym roku, w tym miesiącu, bo robiłam taki mega porządek w kolorówce i część kosmetyków powyrzucałam, bo były stare, a część pooddawałam. Soft Matte, luźny puder z Manhattanu, uwielbiam go. Jeszcze jedną całą sztukę mam od Hani, więc ten się skończył i działa. Bardzo fajny, bardzo ładnie matuje na wiele, wiele godzin. Jeśli poszukujecie takiego dobrze kryjącego i długo matującego, w miarę taniego, luźnego pudru, to polecam Wam naprawdę ten. Chyba dwa odcienie są, kosztuje 20 czy 30 zł i naprawdę, naprawdę wiele różnych pudrów używałam, ale ten genialnie matuje i fantastycznie kryje. Tu jakiś, tu po rozświetlaczu z Bell mam tylko opakowanie, zobaczcie. Tutaj mam Natural Fair, podkład mineralny kryjący z Annabelle Mineral. To ten drugi podkład, który mieszałam. W poprzednim chyba denku pokazywałam Wam jeden właśnie z testerów, który wymieszałam z tym. To jest Natural Fair. To nie jest mój kolor, ale wymieszałam go z innym. To jest taki jaśniejszy kolor. Wymieszałam go z takim ciemniejszym i powiem Wam szczerze, że byłam zadowolona. Teraz mam, bo zakupiłam sobie przed świętami już taką większą dawkę mojego koloru i jakiś za ciemno mi się wydaje. Więc chyba będę musiała się skusić i znowu zakupić i wymieszać Natural Fair i tego ciemniejszego, tylko muszę sobie przypomnieć, jak on się nazywa.
Annabelle Mineral róż o nazwie Rose. Powiem Wam szczerze, że to jest taki herbaciany różowy kolor, który aż tak mnie nie porwał, więc poszedł, skończył się. Dwa eyelinery, które prawie wykończyłam i wyschły, <laughs> więc do wyrzucenia. Pierwszy to Essence żelowy eyeliner. No genialny, genialny. Świetnie się trzyma. Ja uwielbiam żelowe właśnie takie eyelinery w słoiczkach. No świetnie się trzymają. Przynajmniej ten świetnie się trzymał. Wiem, że słyszałam przynajmniej, że już go nie ma, nie robią. No mam nadzieję, że znajdę coś podobnego, bo bardzo lubię. Ten lubiłam. I tutaj z Krolanu też czarny żelowy eyeliner. Też bardzo fajny był. No Krolan to Krolan, wiadomo, robi świetne kosmetyki. Dalej. Tu końcówka, którą się już nie da wygrzebać. Stay With Me Essence, czyli błyszczyk, taki wiśniowy, można powiedzieć, kolor, który się klei cały. Wykończyłam też Astor Shine Deluxe, taką pomadkę w kolorze, nie wiem, czy zobaczycie, też takim wiśniowym. No nie zobaczycie, bo nie ma już. Która bardzo ładnie na ustach się zachowała. I tej chyba serii już też nie ma, takiej żółtej z Astora. Co tu jeszcze jest? Wykończyłam już, słuchajcie, lakier wybielający z Essence. Taki fioletowy, słuchajcie, nie wybielał, był beznadziejny i jak kładłam go oczywiście jako base coat, później lakier, to lakier schodził płatami, więc yeah. Beauty, czyli zakup z Biedronki, to jest Bell, firma Bell robi te produkty. Taki czerwony kolor, tu chyba numeracji nie ma. Powiem Wam, że z lakierów Bell jestem bardzo zadowolona i bardzo mi się podobał ten i kolor, i w ogóle lakier. Dwie rzeczy, które skończyłam również, to jest Miss Sporty Studio Lash 3D Volumystic, czyli ten słynny tusz za parę złotych, który robi furorę naprawdę na rzęsach. Ma taką szczoteczkę. Jeszcze widzicie, coś tam z niego jest, ale jest już stary i zaczęły się problemy z moimi oczami, więc poszedł do śmieci. Niewiele go jest, bo już tyle miesięcy go używam, że naprawdę fajny, chociaż powiem Wam szczerze, że teraz mam Seveline i jestem o wiele bardziej zadowolona. No i moja ostatnia miłość to Affinitone, czyli korektor. Uwielbiam. Dostałam go kiedyś odlewkę od Kasi i bardzo go polubiłam. Mam już drugi. Bardzo, bardzo fajny. Z taką o, pałeczką.
I to tyle, słuchajcie. Trochę tego jest. Nazbierało się. Ręce lepkie mam, nie wiem od czego, od tego błyszczyka. Coś się wylało. Napiszcie mi, jak u Was z denkiem, czy dużo zdenkowaliście w grudniu. Zapraszam Was na bloga, Facebooka, Twittera. No i niebawem może Instagram się pojawi. Tylko mam problem z nickiem, słuchajcie. Ten, który ja używam, niestety jest już zarezerwowany i nie wiem, jaki sobie wymyślić, więc jeśli macie jakiś pomysł, to piszcie pod filmikiem. Dobra, ściskam, całuję, pozdrawiam, zapraszam do następnego filmiku. Pa!